Maria Rodziewiczówna to jedna z pisarek polskich, które do dzisiaj budzą zainteresowanie, pewne spory pomiędzy krytykami literackimi, dziennikarzami, publicystami. Pisarka niezwykle poczytna, lubiana przez, no już można by powiedzieć, pokolenia Polek i Polaków. Maria Rodziewiczówna urodziła się w lutym 1864 roku. No, można powiedzieć, była takim dzieckiem powstania styczniowego. Powstanie trwało, tymczasem jej ojciec Henryk został aresztowany za pomoc udzielaną powstańcom. Matka Amelia doczekała urodzin córki. Mąż został zesłany na Syberię, a żona pojechała w ślad za nim, żeby dzielić po prostu losy swojego męża. W związku z tym malutka dziewczynka Maria pozostała pod opieką swoich dziadków. Potem tą opiekę sprawowała nad nią również przyjaciółka matki Karolina Skirmuntowa. W wieku 7 lat przeniosła się do Warszawy. Tam spotkała się z rodzicami. Ojciec dość szybko został uwolniony z katorgi syberyjskiej. Wraz z żoną powrócili do Warszawy, tam razem zamieszkali, no ale rodzina miała duże kłopoty materialne, z czego się utrzymać. Majątek został skonfiskowany. Maria uczestniczyła w edukacji, chodziła do szkoły prywatnej pani Kuczyńskiej. Potem udała się do Jazłowca, gdzie uczyła się w szkole Nazaretanek. Tam spotkała się z matką Marceliną Darowską, późniejszą błogosławioną. W Jazłowcu spędziła 3 lata. Mniej więcej w tym czasie rodzina Rodziewiczówny otrzymała spadek. To był spadek po stryju Marii. Spadek mocno zadłużony, znajdował się on w miejscowości Hruszowa na Polesiu. Początkowo ojciec zajął się tym majątkiem, potem starszy brat Marii, ale nie przejawiali specjalnego zainteresowania pracą na roli, tym jak i sobie poradzić po prostu z tym majątkiem, zadłużeniem, z jego rozwojem. Więc Maria jako dwudziestokilkuletnia młoda dziewczyna przejęła zarządzanie tymże majątkiem. W tym czasie ścięła krótko włosy, już właściwie opuszczając swoją naukę w Jazłowcu, wtedy stwierdziła, że ona nie wyjdzie za mąż. I możemy powiedzieć tak, mimo tego, że znamy Marię Rodziewiczównę jako przede wszystkim pisarkę, to ona sama uważała, że uprawa ziemi, miłość do ziemi to jest jej najważniejsze powołanie życiowe. I możemy powiedzieć, że z dużym sukcesem no właśnie tej swojej pasji, temu oddaniu się poświęciła. To, co udało się jej zrobić z majątkiem Hruszowej, to znaczy oddłużanie majątku, potem modernizowanie go, rozwój, intensyfikacja tej uprawy, to zajęło jej kilka dziesiątków lat.
Sytuacja nie była prosta. Majątek był dość obszerny, 4,5 tysiąca hektarów ziemi, ale tylko 1/3 spośród tej ziemi, czyli jakieś 1,5 tysiąca hektarów, to była ziemia uprawna, reszta to były łąki i lasy. To wszystko trzeba było w jakiś sposób rozwiązać. Tutaj możemy powiedzieć, że dużym wsparciem dla Marii Rodziewiczówny była jej przyjaciółka Helena Wejchert, Wejchertówna, która sama doświadczyła podobnego losu, sama musiała ratować swój majątek rodzinny znajdujący się w guberni lubelskiej. Przyjaźniły się, zamieszkała w Hruszowej razem z Rodziewiczówną. Ona zmodernizowała gorzelnię, ona unowocześniła stajnię, więc ta współpraca przyniosła duże efekty. Maria Rodziewiczówna bardzo duże znaczenie przywiązywała do domu rodzinnego. Dwór, w którym mieszkała w Hruszowej, duży, okazały, z kolumnami, no, wypełniała taka atmosfera właśnie pracy, a jednocześnie braterstwa i przyjaźni. Maria Rodziewiczówna określiła dekalog, który miał obowiązywać w tym domu. Posłuchajmy jego treści. Po pierwsze, czci i zachowaj pogodę i spokój domu tego, aby stały się w tobie. Będziesz stale zajęty pracą wedle twych sił i zamiłowania. Nie będziesz śmiecił i czynił bezładu ani zamieszania domowego porządku. Pamiętaj, abyś nie kaził myśli ani ust mową o złem, marności i głupstwie. Nie będziesz opowiadał szczególnie przy posiłku o chorobach, kalectwach, kryminałach i smutkach. Nie będziesz się gniewał ani podnosił głosu, z wyjątkiem śpiewu i śmiechu. Nie będziesz zatruwać powietrza domu złym i kwaśnym humorem. Nie wnoś do domu tego szatańskiej czci pieniądza i przekleństw spraw jego. Zachowaj przyjacielstwo dla bożych stworzeń, dla domowników przyjętych jako psy, koty, jeże, ptaki i wiewiórki. I ostatnie dziesiąte. Nie okazuj trwogi, a znoj ze spokojem wszelki dopust Boży, jako głód, biedę, choroby i najście niepożądanych ludzi. Zwłaszcza w latach 20. dwór w Hruszowej odwiedzało bardzo, bardzo wiele osób, stąd być może to ostatnie wezwanie.